Cześć wszystkim, to są kompania Realtor trzy D. My teraz znajdujemy się w Gandii, obok morza i mamy tutaj na sprzedaż jedno piękne mieszkanie za sto czterdzieści pięć tysięcy osiemdziesiąt sześć metrów kwadratowych. Tu są trzy sypialnie i jedna łazienka. Mamy tutaj taki salon, co się mi podoba, że w całości mieszkania jest w, nie powiedziałbym, że dobrym stanie, ale jest ok. Potrzeba tylko wymienić meble, pomalować ściany i wszystko, już nie potrzeba tam nic dużo robić. Mamy tutaj takie sypialnie, dwa łóżka, też jest szafka montowana. Co mi się podoba, drzwi też ok, nie potrzeba to mieniać. Następna sypialnia identyczna, to mamy jedno takie łóżko i też jest szafka montowana. Mamy taką kuchenkę. Co mi się podoba, że tu jest taka, takie miejsce dla wejścia do e, mieszkania, bo w całości w Hiszpanii tego nie robią, a tutaj są. Mamy taką łazienkę. Też jest normalna, tu obok mamy kabinę prysznicową. Możemy tutaj nic nie robić, albo kupić na przykład na wynajem, to w całości nic nie potrzeba robić. Możemy tak to zdawać. Mamy jeszcze jedną sypialnię, takie łóżko, też jest jakieś szafki, jakieś meble. Tak, i idziemy, zobaczymy teraz na kuchenkę. Tak wygląda kuchnia. Potrzeba będzie, może z czasem to zamienić, ale teraz jeszcze tak ok. No ale coś potrzeba tak dokupić, jasne. Obok mamy taki balkon, coś mi podoba, że on jest bardzo duży. Tu jest jeszcze takie miejsce, zona gospodarcza, ja powiedział. I obok możemy coś poskładać. Taki jeszcze balkon dla jakichś rzeczy, na sprzątanie. Zobaczcie, tu po prostu tak można to coś tutaj składać, tak? I jest bardzo duży balkon.